Pewnie zastanawiacie się, jak do tego doszło. O kurwa, brama! Jeżeli tak, to zapraszam na streamy, na Enigma streamuje.
Co uważacie o jeździe po alkoholu?
Zdrówko dla wszystkich rajdowiczów, siemanko.
Wielu z was pomyśli sobie, że damy radę.
Dupa drabina, chłopaczyna! O kurwa!
Nic bardziej złudnego.
Ty przypadkiem nie mówiłeś, że przestajesz pić? Mówiłem to wczoraj. <clears throat> To się nie liczy już. Kolega podpity. Nie no, jeden drink jeszcze mnie nie wstawił. Ej kurwa, chamski jest ten drink, dopiero teraz czuję. Ja pierdolę.
Zapraszam was do obejrzenia prostego testu. Testu, który pokaże wam, jak jest naprawdę.
Przez twe oczy, twe...
To było konieczne.
O kurwa! Przepraszam, pijany jestem.
Chuj,
Kurwa, fizyka na... Pane te drogi są! Kto mnie dopuścił za kółko? Jeszcze pane nawet nie jestem. Rzuca mnie jak szatan, lewo, prawo. Dobra, wiesz co, muszę się rozłączyć, bo mnie policja zaraz mandat wlepi. <laughs> Dobra, elo. I zatrzymamy się na ten co Rosiek! Nienawidzę cię. Rosiek, wszystko jest twoją winą. Rosiek, patrz co zrobiłeś. Patrz co zrobiłeś, k***a. Rosiek, to jest twoja wina. Całkę zajebałem. Jak ktoś się wpierdoli, kurwa, to wypierdala z konwoju. Rosiek, ty p***o! Sylwester. Zbyt stary, żeby się wkurwiać na gry komputerowe. Ty p***o rozgoń! Kurwa! Dobra, Rosiek, ty też wypierdalasz. I chłop się wpierdala we mnie, a zaraz po nim drugi. Pane mam, kurwa. Rosiek, p***o jebana, wykurwiasz.
人様謙遜森読者もすたまたま石にイストエイデ。
Zapłaciłem za 150 na zegarze, to będę spierdalał 90. 150 jadę, stary, cały czas.
Spoko.
O Jasiu. Ej, to jest dziwne, że aż tak się rozpędzam. Kurwa, nie mogę przypierdalać tak na gazie.
Zapłodnił cię tata?
Nie. <laughs> Wy kurwy, wypierdalać z mojego pasa. Dobra, stary, wyjebany na nich. Mi będą stać, kurwa, na przejeździe przez bramki.
Jedziesz. Ty masz po prostu, ty wiesz, masz uncje, nie uncje i tak dalej, ale kilogramy są najbardziej.
Jebany Krzysiek. Wow! Wow!
Co?
Panowie?
Wyjebałeś się.
Kamień pod kołem. O kurwa.
A jaki skrót fajny. Czy ochrona, czy ktokolwiek nie ma prawa do... Nie masz obowiązku wydać mu dowodu do ręki.
No już nie będę zrzucał winy. No przykra sytuacja na drodze, no co ja mogę powiedzieć. I myślę, że większość tutaj... O kurwa! No się zagadałem. Pro driver? Mniejsza. Dobra, tym. Taka ciągła, wyjebane.
Dlaczego warto jeździć, słuchajcie, zgodnie z przepisami ruchu drogowego?
Ciągła to twoja stara. Spierdaj. O! Już myślałem, że to rondo. Ło kur... Poślizg! Poślizg!
Francuski?
Jo, kurwa! Nie hamuj! I chłop robi salta, kurwa, do tyłu. Stary, jak miałem nie zahamować, jak mieliśmy ostry skręt w prawo, ty mi powiedz.
Że kto będzie wychodził?
Kurwa, czemu on mi się na lewym zatrzymał nagle? Wyprzedzając, kurwa. To jeszcze tak się wypierdolę, o.
Ej, no kurwa. Nie, fiflaka kurwa mojego może być znieść.
Poszedłem się odlać z tym bebzonem i ja pierdolę, nie widzisz chuj.
Ciężko to.
I dodatkowo jeszcze jeden mankament jest taki, że stary z koszulki robi ci się firanka na chuj.
No.
I bałem się, że sobie obleję stary normalnie kurtkę.
Jasiu, wytłumacz mi, jakiś protip mi dać na to.
Właśnie, stary, jak ty celujesz do kibla, ty mi powiedz.
Znaczy ja widzę chuj, więc...
Aha, to ja mam taką bebzę, że już nie widzę, stary.
Ale musisz mieć giga kutasa przy tym brzuchu.
Ja, ale ty masz petardę, wariacie. Weź wyślij najlepiej obok swojej stopy dla skali.
Ja pierdolę.
Ty potrzebujesz sami trzech, kurwa, strażaków, którzy to podtrzymają. Kurwa, to będzie przejebany przejazd. Ale cienkie te pasy zrobili. Ja pierdolę. Sygnał stop hamanie. W rekord video, kurwa. Nie nagrywajcie tego, kurwa. Komornik to w ogóle źle zjechał. Nie no, <laughs> drugi ja z kierownicy. Kurwa, jak mówiłem, róbcie łuki, to nie z drugiego pasa, kurwa. Ja pierdolę. Panie. No ghosty, to są.
Dobrze.
Aha, dobra. Ja pierdolę, komornik. Soundtrack do zapierdalania akurat. Co? O kurwa. Nie!
A czy normalnie kończy to... Kurwy jebane.
No kurwa! Dodał młody. O kurwa, Rosiek!
Wiem, to samo przechodziłem przed chwilą.
Tak?
A, to już nie aż tak.
No nie, no wypierdalać z tego pasa. No kurwa, no oboje blokują. A, bo to jest bramka, dobra. <laughs> Haha, kurwa! Nie! Nie! Kurwa! Nic się nie wydarzyło. Twój stary miał awarię mózgu. Weź mi kurwa awarię silnika, nawet nie pokazuj na tym ekranie. To...
Nie, pierdolę, to nie chcę mi się, wjechałem tak w dupie dobrze.
No kurwa, że mu się teraz skręcać zachciało. Nie widział, że kurwa jadę. Niewidzialny kurwa NPC! Kto się rozjebał na drodze? Ale bym was brzydko zwyzywał, kurwa. Kurwa, Rosiek! Ty pierdol! Rosiek wypierdol z sesji. Rosiek, tęsknię za tobą. Że jeżdżę z tobą? Łomie? A, to cię pierdolę, bo pewnie ty tego kurwa NPC to zostawiłeś. To chuj ci w dupę, tyle ci mogę powiedzieć. Ty, pato. Wrzuciłem bieg, kurwa, szczypcami do grilla. Kurwa, inżynier. Ile, powiedz. Ile? Chcecie mi powiedzieć, że przez prawie godzinę jechałem trasę tylko po to, żeby Rosiek mnie rozpierdolił w jeden moment, żebym zamiast 60 tysięcy dostał za to kurwa 3?
Skupienie się na drodze jest dla mnie kurwa ważne.
Zajebista choina, dzięki, dzięki. Ja wam pokażę lepszą rzecz, to mam laptopa.
Przy 120 jak zajebiesz kurwa czołówę, to nie ma co zbierać.
O kurwa! Ja pierdolę, ale odjebałem.
Kto się we mnie wie? No ja pierdolę, myszkę podpinam.
To czemu jedziesz, kurwa?
No kurwa, maślak, ty chuj. Pikachu, wypierdalasz! Kurwa, myszka mi padła.
El autismo.
Myszkę wyjebałem. A! O! O! Kurwa! Nie, przez telefon rozmawiałem, kurwa. To jest tak nielegalne? Kurwa, trochę tak. Co? Co się wydarzyło, kurwa, tutaj na Co? Co? Kurwa? Jak to? Jakieś 10 metrów, kurwa, przed serwisem. Nie no. Sorry, nie chce mi się. O! Od razu jakoś przyjemnie się jeździ, kurwa.
This is a certified hood classic.
Jezior, 100 złotych. Budzimy śpiochów.
Kurwa, patrzę się na ten czat i zjeżdżam na pas jak frajer. Sorry. Kogo ja przepraszam, kurwa, w grze jadę, jestem debilem. Sorry. Nie, no kogo ja przepraszam? Nie będę mówił sorry, kurwa. Bo to są moje pasy, jak będę chciał, to będę, kurwa, przejeżdżał przez trzy. Wyjebane. Sorry, odkleiło mnie delikatnie. Kurwa, kogo ty przepraszasz, kretynie? Jestem przed swoim komputerem. Rozdwojenie jaźni. No, ty też dalasz. Stary kurwa, Marek Marucha. Stary gorucha. Normalnie zapierdala jako ciężarówka na autostradzie. No znowu, kurwa! Ty, stój, czy mnie pcha w dupę Rosiek? Nie, no Rosiek, ty popierdolony jesteś, coś ty zrobił, kurwa, na tym rondzie. O kurwa, ale odjebałem. Nie pytajcie, co się wydarzyło, okej? Trochę mój mózg nie zaczaił, że trzymam sprzęgło, a nie hamulec. Bardzo. Kurwa, jebany śnieg! Kurwa, poślizg! Ja pierdolę, jebany deszcz, jebany śnieg, jebane wszystko, kurwa, gówno, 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 gówno. Ja pierdolę, druga barierka, gówno, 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 gówno.
Gorąca setka Radia SK.
Czarne oczy, śmią się czarne oczy, ich nie przeoczysz, wiem, że nie. Każde pokolenie ma własny czas. Każde pokolenie chce zmienić świat. Każde pokolenie chce zmienić, a nasze nie. Rozlałem sobie palca, no i przejebane mam, no bo nie mogę skręcać kierownicą w lewo albo w prawo i nie obchodzi mnie prawo i...
Pierdolę,